Kochani, na święta, żeby wam się spełniły wszystkie marzenia.
Żeby się spełniły.
Miłości, spokoju ducha i życzliwości dla ludzi.
I żebyście spędzili te święta całą rodzinką uśmiechnięci i szczęśliwi.
I żebyście pokochali siebie samych.
Jak najmniej wizyty policji u was w domu.
Radości, otwarcia dla drugiego.
I żebyście dobrze i kreatywnie wykorzystali czas wolny.
I mnóstwa, mnóstwa, mnóstwa miłości w przyszłym roku. Na te święta.
A ja wam z okazji świąt życzę tylko więcej prezentów od losu i najlepiej niespodziewanych.
No, wesołych świąt!
Wesołych!
Wesołych świąt!